O, o, może nie jest jak w niebie, idę przed siebie, bo życie jest piękne. No dobra, moi drodzy, kto był najgłośniejszy w tej pierwszej zwrotce? Ja cały czas będę poszukiwał tej najgłośniejszej osoby. Czyli kto był? L jak Lucyna rozmiar, piękny. Łada i ja. Wiele zmian, niezły fan, porobiło się. Życie to taka gra.
Witam serdecznie po raz kolejny Nowy Staw gości fanów muzyki disco polo. Co dzisiaj Nowostawski Ośrodek Kultury przygotował właśnie z okazji tej gali?
To szósta edycja Żuławy w Rytmie Disco, sama plejada gwiazd, można powiedzieć. W tym roku poszliśmy naprawdę po całości. Przyjechało do nas wiele wspaniałych zespołów, które tutaj, jak widzimy, rozgrzewają tą publiczność, która do nas przychodzi. Mamy dwie gwiazdeczki, które zaświecą nad nowostawską dzisiaj ziemią. Będzie Akcent, będzie Piękni i Młodzi, ale jest Playboys, Power Play, Shantel, Eratox już grał, Playbo- Power Play i jeszcze bodajże jeden zespół. Naprawdę jest sympatycznie. Fajnie, że ci ludzie do nas przyjeżdżają, że jednak wpisali sobie w kalendarzu, że w Nowym Stawie tego trzynastego lipca w tym roku jest kolejna edycja Żuławy w Rytmie Disco i warto do nas przyjechać. Dlatego no, my jesteśmy zadowoleni z frekwencji tych wszystkich osób. Cieszymy się, że pamiętają o nas, że przyjeżdżają i że mm, wpisują sobie, a wakacje, wiem co robić, bo morze, bo góry, ale trzeba być w Nowym Stawie. Fajnie, cieszę się. Tylko i wyłącznie im plus za tej imprezy.
Apetyt rośnie w miarę jedzenia?
My jesteśmy skromni, cieszymy się zawsze, co roku z frekwencji, jaka do nas przychodzi. Wiemy o tym, że disco polo jest bardzo rozpoznawane wśród społeczności. Wiemy, że wszyscy ludzie je kochają, wszyscy ludzie je mm, śpiewają, cytują słowa piosenki. Niektórzy się nie przyznają, ale my jesteśmy bardzo, ale to bardzo zadowoleni, że są tutaj u nas co roku, że mimo tego, że ten layup się, layup się zmienia i bardzo często jest różny, czasami do niektórych docieramy, do niektórych nie, to że przyjeżdżają do nas i o nas pamiętają. Mamy nadzieję, że tego typu imprezy, które są dla ludzi, przede wszystkim dla ludzi, e, będą u nas kontynuowane. Będziemy robili je patrząc na ludzi i układając ten cały skład tych wszystkich zespołów, żeby każdy znalazł, znalazł coś dla siebie. Każda kultura w każdym mieście działa dla ludzi. My w Nowym Stawie działamy bardzo podobnie. Przy przychylności gminy, pana burmistrza i tutaj wielu sponsorów, którzy też przychylnie patrzą na tą imprezę. Mamy takie pozytywne, zielone światło, które pozwala nam tą imprezę kontynuować, za co bardzo serdecznie z tego miejsca chcę podziękować.
Dziwnie czuję i śmieję się przez łzy. Zrozumiałem, że to, co ma być, to będzie.
O, śmiało! Zawsze i wszędzie!
Witam serdecznie, jak koncert w Nowym Stawie?
Wiesz co, byliśmy tutaj po raz pierwszy, jest to nasz pierwszy występ w Nowym Stawie, ale bardzo się cieszymy, bo publiczność reagowała e, naprawdę super. Znali nasze utwory praktycznie od początku do końca, bardzo głos, głośno śpiewali refreny, e, były bisy, a więc no cóż, tylko się cieszyć z takich występów.
Wiem, że się śpieszysz, dlatego chciałbym, żebyś pozdrowił widzów Dzierzgoń Twoje Miasto.
Bardzo serdecznie pozdrawiam wszystkich widzów. Mam nadzieję, że ci, którzy byli dzisiaj razem z nami, bawili się super, a tych, którzy, których nie było, no to będą za rok. Pozdrawiam serdecznie.
W remizie, kiedy mój świętej pamięci dziadek, dziaduś był jeszcze strażakiem. Tam to się dopiero piło, co? Co było, to się piło. A nie mówię, co się na drugi dzień działo. <laughs> O tym napisaliśmy piosenkę, która brzmi tak. Spróbujemy, uwaga! Ja w to nie wierzę, ja chyba płonę taką dziewczynę przemierzam. Usta czerwone i oczy czarne, wiedziałem ona serce mi skradnie. Ja w to nie wierzę.
Nasze miasto.
Co dzisiaj e, fani usłyszą na koncercie, jakieś nowości, czy też stare przeboje?
Nie, no i myślę, że przede wszystkim e, usłyszą wszystkie nasze największe przeboje, hity, które do tej pory e, powstały. Jeżeli chodzi o nowość, no jeszcze nie jesteśmy gotowi na to, żeby pokazać coś nowego. Trochę to trwa, ale my wychodzimy z założenia, że ym, naprawdę jak mamy coś wypuszczać, to musi być ym, to coś, co po prostu nam odpowiada przede wszystkim, z czego jesteśmy dumni i czym możemy się pochwalić właśnie publiczności. I myślę, że wtedy to jest taka akcja, reakcja właśnie fajna, że e, jak my jesteśmy dumni, zadowoleni, to publiczność zazwyczaj e, też po, o, pozytywnie to odbiera. Także no troszeczkę jeszcze trzeba poczekać, ale mamy kilka, e, kilka takich pomysłów na nowe utwory. Jest nawet chyba ze trzy skończone, ale jeszcze to nie jest czas na te utwory. Góry, klaszczemy! To teraz refren, śpiewacie wy wszyscy, uwaga! Z tobą być. A jeszcze głośniej, zasypię się przy tobie. To jeszcze raz, być tu w ramionach. Kochani, w imieniu całego zespołu Piękni i Młodzi e, bardzo serdecznie e, pozdrawiamy widzów. E, Dzierż, Dzierżgoń twoje, nie?
Nie, nie, Dzierzgoń, Twoje Miasto.
Dzierzgoń Twoje Miasto, przepraszam za pomyłkę, ale przesyłam gorące buziaki od całego zespołu Piękni i Młodzi.
Odkąd zobaczyłem ciebie, nie mogę jeść, nie mogę spać. Jak do tego doszło, nie wiem. Miłość o sobie dała znać. Co poradzić mogę na to, że miłość przyszła właśnie dziś, że w sercu mym jest lato, a w moich myślach jesteś ty. Przez te oczy, te oczy zielone oszalałem. Gwiazdy chyba twym oczom oddały cały blask.
Gorąco pozdrawiam telewidzów telewizji Dzierzgoń, Twoje Miasto.
Daj muzyce kołysać cię, płyń na fali, nie zmieniaj się. W górę ręce i biodra w ruch, jeden obrót, dwa kroki w przód. Daj muzyce kołysać cię, płyń na fali, nie zmieniaj się. W górę ręce i biodra w ruch, jeden obrót, dwa kroki w przód. Daj muzyce kołysać cię, płyń na fali, nie zmieniaj się. W górę ręce i biodra w ruch, jeden obrót, dwa kroki w przód. Daj muzyce.